Cześć, jakiś czas temu zaopatrzyłem się w ramię Tilta Hydra Alien Mini i dzisiaj trochę o nim opowiem. W ostatnim czasie zacząłem nagrywać bardzo dużo samochodów i natrafiłem na jeden spory problem, a mianowicie ujęcia z jazdy. Nie do końca byłem przekonany do wystawania z bagażnika, bo na dłuższą metę robiło się to niewygodne i trochę problematyczne, no i trochę też, nie ma co ukrywać, niebezpieczne. Szukając jakiegoś sensownego rozwiązania, trafiłem na właśnie takie ramię z Osmo Pocketem i postanowiłem dać temu szansę. Na rynku jest jeszcze Movmax, który de facto był pierwszy, ale przez to, że Tiltę kojarzę gdzieś ze świata filmowego, to na nią padł właśnie wybór. Ale po kolei przechodząc przez formalności, co znajdziemy w pudełku? Etui do noszenia całego zestawu, elektroniczna przyssawka, ramię amortyzujące, przeciwwaga i kilka uchwytów. Zakładam, że każdy, kto to ogląda, to raczej wie, do czego to służy, ale jeśli jakimś dziwnym trafem nie masz pojęcia, co to jest, to to ramię służy do wystabilizowania ujęć poprzez redukcję ruchów góra-dół, które pojawiają się gdzieś na drodze, dzięki temu ujęcia są bardziej płynne i lepiej wyglądają. Wersja Ultimate, czyli de facto najdroższa, posiada elektroniczną przyssawkę, która stale monitoruje docisk, a w razie potrzeby odpompowuje jakieś zbędne powietrze, przez co cały sprzęt jest dodatkowo bezpieczniejszy. Wystarczy raz kliknąć czerwony przycisk i przyssawka się włączy, natomiast klikając go dwa razy analogicznie się wyłączy. Dotychczas nie miałem z nią żadnych problemów, a była ze mną już przy paru nagraniach, przy różnych prędkościach i mogę powiedzieć, że działa. Nigdy się nie odkleiła. Samo ramię ma udźwig pomiędzy sześćset a tysiąc trzysta gramów, czyli całkiem sporo. Balansowanie ramienia polega na utrzymaniu go w poziomie. Możemy to regulować poprzez pokrętło, które znajduje się na górze. Jakość wykonania jest solidna i naprawdę nie ma o co się tutaj martwić. Cały zestaw waży w granicach dwóch kilo, jest to całkiem mało, jest on wykonany z lekkiego aluminium, a najcięższą rzeczą chyba jest sama przyssawka, no bo w końcu ma baterię w środku. W połączeniu z funkcją śledzenia w Osmo jestem w stanie sam prowadzić samochód i jednocześnie nie martwić się o to, że coś ucieknie mi z kadru. Z większą kamerą temat nie do końca byłby już tak prosty, bo potrzebowałbym dodatkowego transmitera, monitora, kontrolera do gimbala, no i drugiego kierowcy, który mógłby prowadzić samochód, a jeśli byłby to obiektyw manualny, to musiałbym mieć jeszcze ostrzyciela, no i wtedy robi się już całkiem spora grupa ludzi i nie jest to tak łatwe do ogarnięcia. W zestawie dostajemy dodatkowo uchwyt ręczny, który, jak mam być szczery, nie do końca mnie przekonał. Nie znalazłem dla niego żadnego sensownego zastosowania. Z jednej strony zestaw robi się już duży, przez co nieporęczny do vlogowania, ale zbyt mały, żeby nagrywać nim jakieś profesjonalne rzeczy. I nie zrozumcie mnie źle, bo na pewno działa to dobrze, ale po prostu jakoś nie wpasowało się to w moje łaski. Muszę przyznać, że mam jeden mały problem z tym ramieniem, a mianowicie mikrodrgania, które pojawiają się przy wyższej prędkości. Nie wiem, z czego to wynika, ale Tilta wprowadziła antywibracyjny koszyk, który mam nadzieję, że rozwiąże problem, chociaż nie powinien on się pojawiać wcale. Przy niższych prędkościach raczej ciężko go zauważyć, ale no nagrywając jakieś samochody przy stu kilometrach na godzinę lub więcej, zaczynam dostrzegać ten problem, a jeśli on już jest, to jest całkiem spory, no bo jeśli takie mikrodrganie się pojawi, to przynajmniej dla mnie takie ujęcie jest nie do użycia i jest do kosza.
Tilta Hydra Alien Mini z elektroniczną przystawką oraz cłem, które musiałem zapłacić, bo sprzętu nie ma jeszcze w Polsce, więc zamawiałem go z oficjalnej strony producenta, wyniosła mnie tysiąc dwieście złotych. Mam trochę mieszane odczucia w kwestii mikrodrgań, ale pomijając ten fakt, to sprzęt jest całkiem solidny i warto się nim zainteresować. Dla profesjonalisty, który ma mniejszy budżet, czy dla amatora, myślę, że może to być ciekawy sprzęt. Mam nadzieję, że koszyk antywibracyjny rozwiąże w stu procentach mój problem i będzie to całkiem kompletny sprzęt, a wy dajcie znać, co sądzicie o nim w komentarzu, chętnie posłucham waszych opinii.